Będę chodził lewo, prawo, będę chodził lewo, prawo, a nie tak ostatnio jak mnie Mario walił na mordę. Szczęki popękają, chociaż mam nową szczękę sztuczną, więc nie było źle. Wiadomo, nie było najlepiej, ale było dobrze.
Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
Bubu z nami tuż po ważeniu na Gromdzie. Ważysz sto dwadzieścia pięć kilo, jesteś bardzo, widzę, zadowolony z tego.
Jezus Maria, to jest jak niebo a ziemia, sto dwadzieścia pięć kilo jest po prostu coś pięknego. Ja, ja po prostu czuję, że ja mogę skakać.
Czyli, że możesz skakać, będziesz szybszy w ringu, rozumiem.
No, będę chodził lewo, prawo, będę chodził lewo, prawo, a nie tak ostatnio jak mnie Mario walił na mordę, to przyjmowałem ciosy i chciałem w lewo, a to stoję jak klocek. Mówię, oj, coś nie tak jest.
Jak myślisz, właśnie to zadecydowało o tym, że odpadłeś tak szybko z Gromdy?
No oczywiście, no bo jeżeli dwieście pięćdziesiąt kilo wpada na szczękę, to nie znam takiego człowieka, który by to wytrzymał, a ja po ośmiu, dziesięciu ciosach od Maria, no musiałem jednak skapitulować, no nie da się tego przetrzymać, ciężko, ciężko.
Powiedz, co robiłeś w przygotowaniach, żeby właśnie ważyć tyle, ile ważysz teraz?
Nie jadłem nic i no dużo trenowałem, trenowałem codziennie. Wiadomo, że tego nie było dużo, bo to jest tylko dwa miesiące treningu, niecałe, ale jadłem bardzo mało i dużo leżałem w saunie, o, tak powiem.
Czyli ta waga była dla ciebie priorytetem.
No najważniejsza jest waga, najważniejsza, bo naprawdę przy stu trzydziestu, tam przy stu czterdziestu nie da się ruszać. To nie jest w ogóle, to nie ma sensu, to nie ma sensu, bo tylko człowiek chodzi po to, żeby przyjąć na twarz i sobie żarty robić.
Spojrzałeś rywalowi w oczy, co, co widziałeś tam? Strach widziałeś, czy myślisz, że raczej będzie dobra bitka?
Powiem, że nie, nie, to jest wszystko bardzo fajnie, chłopak jest też doświadczonym zawodowym bokserem, jest super fajnie, ja się cieszę, bo będziemy się tłuc po pyskach, będzie krew się lała, pewnie szczęki popękają, chociaż ma nową szczękę sztuczną, więc będzie dobrze, będzie dobrze, ja jestem szczęśliwy.
W zawodowym boksie często bywa tak, że kiedy zawodnik przegrywa, to nie chce gadać z mediami, czasem płacze, czasem jest załamany, a ty byłeś po ostatniej walce mimo wszystko zadowolony. Dlaczego? Aż tak bardzo lubisz te, te walki na pięści?
No bo jednak to jest takie hobby, nie? Hobby musi być, no bo przyjąć, no walka bokserska to jest walka bokserska, a walka na gołe pięści to jest coś takiego, że po prostu no, no jest ten, takie coś to pcha do przodu, to jest po prostu, no nie da się tego opisać, to trzeba przeżyć, jak ktoś tego nie przeżyje, to tego nie wie.
Jutro twoje urodziny to byłby najlepszy prezent?
Yy, no ja bym sobie tak życzył, ale jak wyjdzie, to, to jest inna sprawa, ale oczywiście przed tą Gromdą już nie będzie tam, że znikam dwie, dwie godziny przed i coś tam, coś tam, no bo ostatnio jak się zacząłem bawić, to bawiłem się dwa dni przed Gromdą i przed Gromdą od razu i tak w ogóle i...
Czyli gdyby przed wejściem do ringu sprawdzali alkomatem, to by cię nie wpuścili.
Yy, nieoficjalnie, to jest tylko nieoficjalnie, to być może, być może jest, jest taka możliwość.
To było takie na odwagę, czy po prostu cię poniósł melanż?
Nie, nie, po prostu ja byłem w, w takim ciągu zabawy, bo przyjechałem się pobawić, no się bawiłem dalej, no wyszło jak wyszło, no ale no teraz już wiem co do, do serca i tak mówię, półtora miesiąca trenowałem niesamowicie ciężko, czyli według mnie, bo według niektórych może to nie było ciężkie trenowanie, ale ja jestem z siebie zadowolony, na razie, na razie.
Ile procent ciebie w tej chwili jest z tej dyspozycji, w której byłeś, jak sparowałeś ze Kliczko?
Ja wiem, z trzydzieści pięć procent, bo kiedy sparowałem z Krysiem, to ważyłem sto sześć kilo i naprawdę tam było, oddech był na dużo, dużo więcej, nie? Ale tak mówię, no teraz półtora miesiąca dało i tak są efekty, i tak są efekty, bo sparowałem też z kilkoma zawodowymi bokserami. Nie było źle, wiadomo, nie było najlepiej, ale było dobrze.
Aha. Co jest kluczem, żeby wygrać walkę na gołe pięści według ciebie?
Mi się wydaje, że też dużo psychika robi. No i pierwsze kilka ciosów, to jest, to jest chyba najważniejsze, bo jeżeli człowiek przyjmie ten cios i go nie odda, to już tam gdzieś się za-, zaświeca jakaś lampka, a może skończę wcześniej, a może mi nie wyjdzie, albo coś mi brakuje, nie mam oddechu i to jest to. To jest początek walki, jest najważniejszy, bo jeżeli człowiek już pójdzie po ciosie, to będzie lepiej.
Dobra, to na koniec, jak byś zachęcił e, naszych widzów do tego, żeby oglądali jutro Gromdę?
No przede wszystkim oglądajcie, bo będzie no takie grzmoty, bijatyki, będzie fruwało wszystko. Ja, ja tu chlapę potem już, bo jestem spocony, zerowany, podniecony niesamowicie. Y, emocje sięgają do zenitu. Ja już po prostu tylko na czworaka pobiegnę do hotelu.
Dobra, Gromda T V, dwadzieścia złotych, polecam wszystkim.
Dziękuję ślicznie, miłego wieczoru.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.